Nauczanie domowe, 10 września. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 1, wersety 1 i 2 oraz od 12 do 14. Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa według nakazu Boga, Zbawiciela naszego i Chrystusa Jezusa, naszej nadziei, do Tymoteusza, swego prawowitego dziecka w wierze. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i od Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Dzięki składam temu, który mnie przyoblekł mocą, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary. Skoro przeznaczył do posługi mnie ongiś bluźniercę, prześladowcę i oszczercę. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, ponieważ działałem z nieświadomości w niewierze. A nad miarę obfitą okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Paweł charakteryzuje swoją przemianę. Ongiś bluźnierca, prześladowca i oszczerca stał się sługą Chrystusa. Zauważamy trzy elementy tej przemiany. Dostąpił miłosierdzia, został przyobleczony w moc i otrzymał łaskę, która jest nad miarę, jak określa to wyraźnie. Najpierw dostąpił miłosierdzia. Przebaczył mu Bóg. Za każdym razem, kiedy ty i ja nawracamy się, wyznajemy grzechy i żałujemy, kiedy korzystamy z sakramentu pokuty, kiedy robimy rachunek sumienia wieczorny i chcemy następny dzień dużo lepiej przeżyć niż ten miniony, otrzymujemy miłosierdzie. Ile razy dziękujesz Bogu za to, że to miłosierdzie jest tak wspaniałe, tak cudowne, że możemy do Niego wracać, że możemy Go na nowo nazywać Ojcem, że nasze wnętrze jest przepłukane strumieniem Ducha Świętego. Drugi element to przyobleczenie w moc. Paweł określa to w ten sposób, ponieważ zdaje sobie sprawę, że o własnych siłach nie jesteśmy w stanie osiągnąć tego, co daje nam Bóg. Stajemy się uczestnikami Królestwa Bożego. I dlatego to określenie ubrania się w moc, nałożenie zbroi, nałożenie tego wszystkiego, co nam pozwala zwyciężać, u świętego Pawła jest bardzo ważnym elementem i wiemy, powtarzającym się, ponieważ dla niego jest to fascynacja.
tym wyposażeniem, które jest dostępne dla nas wierzących. Dla niego to jest ciągłe odkrywanie rodzajów broni, rodzajów walki, rodzajów zmagań. I często te i militarne, i takie duchowe obrazy pokazują, że Bóg nas postawił w takim miejscu, w którym nie brakuje nam niczego, żeby zwyciężać. Jesteśmy wyposażeni, jesteśmy ubrani, jak ci, którzy idąc do walki są pewni, jak ona się skończy, ponieważ Chrystus wygrał i zaprosił nas do tego samego zwycięstwa, dając nam to wszystko, co jest konieczne, abyśmy wypełnieni mocą odnosili sukces w każdej duchowej walce. I trzeci element to otrzymana łaska, dar darmo dany. I Paweł ma taką wielką wewnętrzną świadomość, że to, co otrzymujemy, jest ponad miarę, że właściwie wystarczyłoby dużo mniej, a jednak Bóg jest tak hojny. On widzi to w swoim posłannictwie. Widzi to, jaka przepaść rysuje się między dawnym życiem tego właśnie prześladowcy, a obecnym wyznawcy i apostoła, jest tak wielkim świadectwem Bożej hojności, że on nie może powstrzymać modlitwy dziękczynienia, słów, które kieruje tutaj akurat do swojego umiłowanego ucznia. To dziękczynienie za dar, za hojność Boga jest czymś tak naturalnym, tak oczywistym, że Paweł czyni to od początku listu przedmiotem dzielenia się ze swoim uczniem. Ta łaska ma dwa oblicza: wiary i miłości. I Paweł rozumie, że z jednej strony jest to jasne rozróżnienie, ale z drugiej strony jest to bardzo konkretne wzmocnienie. Kiedy coraz więcej jest łaski, to ta wiara rośnie, ta gorliwość, ta pasja jest coraz większa, ponieważ to wiara zapala Pawła, to wiara niesie go. I z drugiej strony ta łaska powoduje, że płonie także ten ogień miłości, troski, przywiązania zarówno do Boga, ale i do bliźnich. On jako apostoł Przeżywa ten nadmiar łaski w dwóch obliczach i dlatego może się dzielić tą wiarą i może z pasją głosić Ewangelię. I z drugiej strony to właśnie miłość powoduje, że znosi różne trudności, różne kłopoty, różne prześladowania, sam teraz będąc oskarżany o różne przestępstwa, czy pomawiany o różne niecne czyny, ale znosi to, ponieważ wierzy i kocha. Czy ty dziękujesz za ten nadmiar łaski, który masz? Czy ty dziękujesz za to wyposażenie, które Bóg tobie daje, po to, żeby zwyciężać każdego dnia, po to, żeby cię prowadzić do tej walki, która jest przekraczaniem siebie? Ponieważ łaska jest dużo większa niż cokolwiek, co możemy sobie wyobrazić. Ponieważ te dary, te błogosławieństwa i te misje, które Bóg nam daje do wypełnienia, są naprawdę cudowne i wspaniałe. I tylko w Nim możemy wypełnić wszystko, sami też ciesząc się tym, jak wielką rzecz otrzymujemy, jak cudowną dobroć możemy w sobie odkrywać, ponieważ to jest Jego przeobfita łaska. Niech ona owocuje w Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.